Zapraszamy tutaj do nas siostrę Urszulankę Janinę Sabat z Łodzi.
Szanowni Państwo, kochane dzieci, kochana młodzieży, pragnę w imieniu świętej Urszuli Ledóchowskiej i Zgromadzenia Sióstr Urszulanek Serca Jezusa Konającego serdecznie podziękować za tak wspaniałą inicjatywę, jaką jest bieg świętej Urszuli Ledóchowskiej w Koszalinie na Górze Chełmskiej. Bóg zapłać wszystkim organizatorom, a szczególnie pani Małgorzacie Kawęckiej-Ślęzak wraz z Fundacją Zdążyć z Miłością. Serdeczne podziękowania kieruję do wszystkich darczyńców, wolontariuszy, uczestników i gości. Bieg to działanie, to przekraczanie siebie, to dostrzeżenie swojego potencjału, to zauważenie bliźniego obok siebie. Bieg w sensie duchowym to ukierunkowanie ku wyżynom świętości. Święta Urszule, Urszula daje nam konkretne wskazówki. Już jako dziecko mówiła: O Panie, niech będę jak promyk słoneczny, co wszędzie pociechę, wesele roznosi, co wszędzie Twą chwałę i dobroć Twą głosi. Jako dziecko biegała, tańczyła, śpiewała, malowała, grała na instrumentach muzycznych, jeździła konno. Była pełna życia, radości i miłości. Często powtarzała w swoim życiu: obym tylko miłować umiała. Moją polityką jest miłość. A także dajcie dziecku Boga, a o jego przyszłość możecie być spokojni. Dzisiaj w Koszalinie charyzmat świętej Urszuli, jak płonący kaganek, niesie wraz z Fundacją Zdążyć z Miłością pani Małgorzata Kawęcka-Ślęzak. Ufam mocno, że historia promieniowania charyzmatu świętej Urszuli Ledóchowskiej w Koszalinie zostanie spisana i będzie dostępna dla wszystkich, dla następnych pokoleń. Można zapytać, dlaczego w Koszalinie? Dlaczego święta Urszula wybrała Koszalin? Dlaczego tutaj szerzy się jej kult? Przytoczę krótką historię. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku została utworzona w Koszalinie parafia pod wezwaniem Ducha Świętego. Jej administratorem i budowniczym został ksiądz Kazimierz Bednarski.
Gdy przybył na miejsce, zastał szczere pole i nic więcej. Jak zbudować kościół, nie mając zabezpieczonych funduszy? I wtedy właśnie, o czym opowiadał mi sam ksiądz proboszcz Kazimierz Bednarski, otrzymał pomoc od świętej Urszuli. Bliski krewny świętej Urszuli, hrabia Mieczysław Leduchowski z Wiednia, okazał się wielkim darczyńcą i dobroczyńcą, umożliwiając przekazanie pokaźnej sumy pieniędzy na budowę nowego kościoła. dwudziestego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku w Poznaniu Ojciec Święty Jan Paweł drugi dokonał beatyfikacji Matki Urszuli Ledóchowskiej. Można powiedzieć, że bieg do kanonizacji był jeszcze daleki. Dopiero po trzynastu latach miało miejsce wydarzenie, które poprowadziło do kanonizacji błogosławionej Urszuli Ledóchowskiej i na zawsze związało się z kultem świętej Urszuli w Koszalinie. A było to cudowne uratowanie czternastoletniego Daniela Gajewskiego z Koszalina od śmierci w wyniku porażenia prądem elektrycznym podczas wypadku drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. osiemnastego maja dwa tysiące trzecim roku Ojciec Święty Jan Paweł drugi w Rzymie dokonał kanonizacji Matki Urszuli Ledóchowskiej, a cudownym, żywym dowodem był sam Daniel Gajewski, który wraz z rodziną uczestniczył w tej podniosłej uroczystości. Kochana Pani Małgosiu, proszę przyjąć publikację Apostołka Łodzi. I tutaj o świętej Urszuli, którą opracował i zredagował pan Tadeusz Krogowski z Koszalina. Ufam mocno, że z Pani pomocą pan Tadeusz podejmie się nowego wyzwania, czyli opracowania publikacji Apostołka Koszalina. Serdecznie dziękuję za zaproszenie.
Chciałam spisać te wszystkie rzeczy, które się wydarzyły, także już mamy kogoś, kto nam to ładnie zredaguje.
Przedwieczny, ja pragnę jak promyk dać wszystkim swą jasność, a przy tym dla siebie niczego nie żądać. Wciąż ziemi do nieba z miłością podążać, by w Bożej światłości zaczerpnąć swą światłość. Jak promyk, tak pragnę wciąż działać w cichości, promyczkiem Twej łaski dla wszystkich bym była, od ludzi nieznana, bym w Tobie wciąż żyła, miłością świat darząc, niech umrę z miłości.